Witajcie, moi drodzy, w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zagramy sobie w grę Civilization 6. Jest to ogólnie stara już dosyć gra, bo ma około 3 lata, ale ostatnio jest na Epic Games Store za darmo, więc ogólnie polecam sobie ją pobrać, póki jest darmowa, bo jeszcze zostały chyba 2 dni do pobrania, no więc naprawdę śpieszcie się. I dzisiaj zrobimy sobie taki wstępny odcinek z tej gry, bo naprawdę ja tutaj sobie trochę pograłem i szczerze mówiąc fajnie się tutaj gra. I też warto zaznaczyć, że jest tu gra wieloosobowa, więc kto wie, może jakieś gierki z widzami też będzie można zrobić. A tymczasem sobie stworzę tutaj grę. Tutaj ogólnie sobie zagram dzisiaj Rzymem. Znaczy to będzie taki wstępny odcinek, więc zobaczymy, jak to będzie później. No i zaraz po prostu pokażę wam tutaj trochę więcej w tej grze, co się dzieje. Okej, więc wybrałem sobie mapę, ogólnie Ziemia, historyczne początki. No i tu mamy właśnie nasze Włochy. No i możemy sobie tutaj stworzyć nasz Rzym, czyli pierwsze nasze miasto, czyli też naszą stolicę oczywiście. Mamy tutaj osadników, no i po prostu możemy sobie założyć tutaj miasto. No jak widzimy, mamy tutaj Rzym. Jest to bardzo fajne miejsce, w ogóle miasto. Chociaż w sumie nie jest najlepsze, ale jest całkiem dobre. No i dobrze, mamy też tutaj oczywiście naszych wojowników. Będziemy musieli się na początku bronić przed barbarzyńcami, bo tutaj właśnie barbarzyńcy są no, w złym nastawieniu do każdego, więc to jest właśnie najgorsze tutaj. Ale raczej poradzimy sobie z barbarzyńcami bez problemu. No i tak, musimy też produkować w naszym Rzymie. Ja tutaj ogólnie na samym początku bym zbudował właśnie zwiadowcę, bo zwiadowca tutaj się przyda, żeby sobie właśnie zwiedzić tutaj całą Europę, zobaczyć też, jakie państwa są, bo jest ich całkiem sporo. Są też tutaj miasta państwa, z którymi w sumie można handlować i też jest jeszcze kilka innych opcji, więc ogólnie wszystko tutaj jest takie dosyć fajne, fajnie zrobione i w ogóle. Też na przykład taka ciekawostka, że w tej grze jest Polska, tylko że żeby mieć Polskę, chyba trzeba kupić dodatek specjalny, a że jest to na Epic Games Store, to nie wiem, czy dam radę w ogóle tak zrobić, ale zobaczymy, może jakaś seria z Polski, jakbym dał radę ten dodatek po prostu zdobyć, może coś takiego zrobimy. No i tak, musimy jeszcze robić badania. Mamy tutaj całe drzewko technologii, jest od samego początku aż na sam koniec. No i tutaj mamy jeszcze jakieś tutaj rzeczy, no technologia przyszłości, robotyka i tym podobne rzeczy. No to już jest właśnie końcówka gry, chociaż nie tyle co końcówka, to po prostu końcówka, no, badań. Ale my oczywiście zaczniemy sobie tutaj od hodowli zwierząt. Chociaż można by było też górnictwo, ale hodowla zwierząt mi się wydaje być trochę lepszym pomysłem. No i dobrze, tak naprawdę nic nam nie zostało, tylko wziąć następną turę. No i dobrze, możemy teraz dalej sobie iść wojownikami. Musimy znaleźć wioskę barbarzyńców. Tu mamy jakąś wioskę, tylko czy to jest barbarzyńców? Nie, to nie jest barbarzyńców, to jest po prostu jakaś tutaj plemienna wioska.
Więc to jest nie to, co szukamy. Więc pomijamy dalej tury, no i po prostu zaraz pewnie coś znajdziemy. Okej, i mamy tutaj ogólnie innych wojowników. Okej, Katarzyna, królowa, matka Francji. Czym oczywiście tutaj możemy z nią się spotkać. No i dobrze, wymieńmy się stolicami. No i dobra, mamy tutaj Paryż. Jest to niezbyt fajne dla nas, bo w sumie to, że jest Francja, to nam zajmuje tutaj od razu tereny. Oni będą też tworzyć swoje miasta, się rozwijać, więc będzie można w późniejszym czasie mieć z nimi wojnę nawet. Ale to zobaczymy. Zobaczymy, może nasze relacje jednak pójdą inaczej i będziemy milo nastawioni. Zobaczymy to wszystko. Ale póki co dalej nie mogę znaleźć barbarzyńców. Znaczy, nie to, żebym się jakoś martwił, ale to naprawdę jest dobrze, że nie mam barbarzyńców. Bo barbarzyńcy czasem naprawdę dają popalić. Okej, i mamy tutaj właśnie barbarzyńców. No kurde, tutaj akurat w Hiszpanii są. No i tak naprawdę taka jedna jednostka naszych wojowników da sobie radę. No chyba że ci barbarzyńcy zaczną sobie tworzyć jednostki, bo oni też mogą. Oni ogólnie tworzą jednostki, też mogą w losowych miejscach. Na przykład gdzieś tutaj mogłaby teraz powstać ich wioska. No ale to, nie wiem, raczej teraz nie powstanie. Okej, teraz możemy zobaczyć, że jakbyśmy chcieli zaatakować, mamy poważną porażkę, więc tutaj w sumie na razie się nie opłaca atakować. No trochę słabo, ale to zaraz ogarniemy. A tymczasem mamy jeszcze zwiadowców, więc możemy sobie pójść w drugą stronę, bardziej tutaj w stronę Grecji, bo tutaj była Grecja, ale z tego co widzę, chyba Grecji już nie ma. Znaczy nie ma, po prostu jej nie ma, więc to w sumie bardzo dobrze, bo to by była blisko nas. I tutaj możemy sobie stworzyć jeszcze osadników. Osadnicy by się przydali, żeby stworzyć kolejne miasto. A teraz trochę bardziej na tym zależy, ponieważ to jest Paryż. No i chcielibyśmy jednak mieć więcej miast niż inni. No to jest oczywiście logiczne. Ogólnie też by się przydało zrobić sobie budowniczych, bo oni tutaj mogą nam budować na przykład konie. Konie się przydadzą później na pewno. Tak samo tutaj te wszystkie ryby to będzie dużo jedzenia. Więc to też będzie trzeba później zrobić, ale najpierw zróbmy sobie osadników, bo to chyba się bardziej przyda. No i dobrze, póki co musimy tutaj pokonać tych barbarzyńców, ale to raczej nie będzie problem, więc to po prostu chwila, moment. Okej, teraz mamy ogólnie kodeks prawny, on tutaj po jakimś czasie się dopiero robi. No i musimy tutaj wybrać sobie ideę, no i to jest trochę podobnie jak te badania, tylko to mamy trochę inaczej. To nam daje doktryny. Doktryny ogólnie to są takie bonusy, które można sobie samemu wybierać, no i tutaj tego też jest dosyć sporo, więc będzie trzeba to robić. No i mamy do wyboru handel zagraniczny albo rzemiosło, ale ze względu na to, że mamy tutaj odkryto Francję, to myślę, że handel zagraniczny jak najbardziej nam się przyda. I tutaj właśnie jest barbarzyńcy zwiadowca, więc no tutaj trzeba uważać na niego, bo mogą nas otoczyć. Tymczasem możemy mieć remis tutaj w wojnie, ale chyba póki co nie będę ich atakować, bo mimo wszystko chyba trochę wygrają. A naszym zwiadowcą idziemy sobie dalej i odkryliśmy pierwsze miasto państwo, Hattusa. No jest w sumie często właśnie w tym miejscu. I ogólnie miasto państwo. Mamy też tutaj Kartaginę.
Okej, Kartagina jest w tym miejscu, lecz my jeszcze tutaj widzimy tylko kawałek ich miasta, jakby granicy ich miasta, ale nie widzimy ich dokładnie, więc też by się przydało tam podejść, ale to myślę, że później. Tutaj póki co sobie dajemy fortyfikację, żeby się bronili. No i dobrze, teraz trochę tutaj pogram, no i zaraz po prostu zobaczymy się, jak coś tam trochę więcej zrobię. Okej, w tej chwili bardzo dobrze nam idzie tutaj rozwalanie tej wioski barbarzyńców, więc jest bardzo dobra sytuacja. I ogólnie na początku ta gra, tutaj jak sobie gramy, jest dosyć łatwo. Wszystko idzie łatwo po naszej myśli, ale później no jest trochę trudniej. Na przykład też można odkryć Amerykę w końcu. Tam w Ameryce może, no, Ameryka ogólnie, to może być naprawdę sporo i może to być poważny przeciwnik. Ale to oczywiście zobaczymy później. Tymczasem musimy sobie wziąć kolejne badania. Ja bym tutaj sobie wziął żeglugę, ale tylko ze względu na to, że mamy no kurde taki kraj, że lepiej by się przydało tutaj mieć dostęp do morza i ogólnie jakieś łódki i tym podobne rzeczy. Okej, mamy poważna wygrana, więc chyba powinno się teraz się udać nawet przejąć tą wioskę. Dzięki czemu nie będą tutaj się rozwijać. Aha, jednak nie, jednak zostało im kurde bardzo mało HP, ale nie wiem ile w sumie. No dobrze, dobrze, wybaczam im tutaj, nic nie szkodzi. No i dobrze, teraz idziemy dalej, bo tutaj zaraz możemy odkryć kolejne państwo, a dokładniej w Egipcie. Tutaj w Egipcie Kair to jest ich stolica, chociaż obstawiam, że jeśli już, to to będzie chyba jakieś tam państwo Allaha czy coś takiego to się nazywało, nie pamiętam już, ale coś w tym stylu. Okej, tutaj zwiadowca sobie przyszedł, kurde, to niedobrze. Ale dobra, teraz możemy zrobić sobie awans. Awans to jest po prostu jak dostajemy doświadczenie, mamy co jakiś czas awans, no i to się ogólnie przydaje. I od razu mamy też więcej HP, więc to naprawdę nam sporo da. No i dobrze, dalej musimy tutaj sobie czekać, więc zaraz pewnie coś odkryjemy. Obstawiam, że właśnie za chwilę, jeśli by tutaj był, ale nie ma, okej, czyli tutaj nie ma Kairu, bo jakby był tutaj właśnie w tym miejscu raczej by był. Więc dobrze, tyle, to dobrze w sumie, bo te państwo zawsze było jakieś lepsze, jak się tak później patrzyło. Okej, mamy za to Kartagina wojownicy, no, z miasta państwa oni są oczywiście. Ogólnie zazwyczaj miasto państwo właśnie jest czarne i ma tutaj jakiś kolorowy znaczek, więc tak to właśnie wygląda z miastami państwami. Łatwo je rozpoznać. No i dobrze, teraz możemy sobie przejąć tą wioskę i zobaczmy, no uda się na pewno, ale zobaczmy, dobra, udało się przejąć. No i teraz już tutaj się nie będą respić po prostu barbarzyńcy, ale co najgorsze, może coś tam innego się stać, na przykład tutaj gdzieś w tych miejscach może powstać nowa wioska. No niestety tak to właśnie wygląda, ale myślę, że jakoś tutaj sobie poradzimy. Okej, właśnie teraz odkryłem tutaj w Afryce sobie nad wioskę barbarzyńców, więc to nieźle wygląda. Ale dobrze, ogólnie Afryka jest dosyć tutaj spora.
Więc fajnie było tutaj też robić sobie miasta, ale najpierw trzeba sprawdzić, czy jakieś tutaj inne państwo nie jest. Bo miasta państwa są o tyle dobre, że one nie tworzą sobie następnych miast, bo miasta państwa po prostu są z jednego miasta. No i tutaj możemy sobie, o, właśnie mamy kolejne miasto państwo, które jest tutaj ogólnie w środkowej Afryce, chociaż nie, tu nie jest środkowa Afryka, to jest tutaj już przy oceanie, ale dobrze. W sumie zaraz będziemy mogli zrobić sobie kolejne państwo, więc tutaj chwilę trzeba tylko poczekać i zaraz sobie zrobimy. Okej, i teraz jak sobie klikniemy na naszego osadnika, to widzimy tutaj wszystkie miejsca, jakie mamy do zrobienia tutaj właśnie naszych miast. Ogólnie czerwone to są miejsca, w których nie zrobimy. Szare za to są takie, w których nie ma dostępu do wody, więc tutaj raczej nie róbcie, bo to będzie słabe. Jasnozielone to jest takie, że już dobre miejsce, a ciemnozielone to jest tak naprawdę najlepsze miejsce. Dlatego tutaj widzimy właśnie, że w Hiszpanii jest strasznie dużo ciemnozielonych miejsc. Ja bym tutaj, szczerze mówiąc, zrobił sobie właśnie jakieś miasto. Ja bym tutaj sugerował, żeby zrobić sobie właśnie na samym dole, ponieważ tutaj byśmy mogli zablokować ten właśnie kanał i przejście do Morza Śródziemnego, więc jakby ktoś do nas chciał tutaj sobie przypłynąć, to musi mieć od nas wtedy dostęp, przejście przez granicę, więc to naprawdę nam ułatwi wszystko, więc możemy tutaj jak najbardziej sobie pójść i stworzyć miasto, a tymczasem zaczniemy tutaj sobie już tworzyć budowniczych, bo oni naprawdę nam się przydadzą, żeby tutaj na przykład koni sobie zrobić, albo jakieś wino, no i ryby oczywiście, bo to też będzie ważne. Okej, teraz jest taka sytuacja w ogóle, że tutaj sobie ci włócznicy poszli stąd i jakby jest wolna wioska, więc możemy tutaj sobie wziąć ją i tak naprawdę nic z tego nie mamy. Oprócz tego, no właśnie trochę golda weszło, więc to jest zawsze spoko. Mamy tutaj kolejne miasto państwo w ogóle w Afryce, więc okej, warto wiedzieć. No i też teraz już się nie będą respić, więc w sumie to nawet spoko, że to zajęliśmy. No ale dobrze, teraz trzeba poczekać chwilę i zaraz sobie tutaj stworzymy nowe miasto. Okej, już nasi osadnicy dotarli na miejsce, więc możemy sobie tutaj stworzyć oczywiście miasto. Uwaga, mamy tutaj Arretium, okej. To nie znam tego miasta, ale tutaj często się trafiają właśnie miasta, które na przykład znamy. Typu na przykład, nie wiem, tutaj by mogło jakieś... Ogólnie też jest takie coś, że jak wybierzemy inne miasto, czy tam państwo ogólnie, to mamy inne jakby tutaj ułatwienia, czy tam po prostu plus. No tak, po prostu takie, to jest logiczne w sumie. No i właśnie Rzym ma takie coś, że tutaj się tworzy od razu drogi, a drogi ułatwiają o tyle, że jak są drogi, to szybciej się tutaj przychodzi przez te tereny, więc to jest bardzo fajne w sumie w Rzymie. No i dobrze, mamy tutaj ogólnie budowniczych. I tutaj nam się wyświetlają takie ikonki, jakie są zalecane ulepszenia. No ja tutaj ogólnie chciałbym od razu tutaj pójść po te tutaj konie, bo konie naprawdę się przydadzą później. Więc lepiej to mieć od razu. No i już tutaj mamy, więc jest dobrze.
No i tutaj właśnie mamy też Aretium. Okej, tutaj trzeba coś sobie tutaj zrobić. Ja bym tutaj szczerze mówiąc zrobił sobie budowniczych od razu. A w Rzymie z drugiej strony wziąłbym sobie chyba spichlerz. Spichlerz się przyda, bo to jest nie dość, że jedzenie, to jeszcze miejsce na ludzi. Okej, i tutaj widzimy, że jest w ogóle kolejna wioska, czy tam obóz barbarzyńców, więc to tak właśnie wygląda. Ale moi drodzy, póki co kończymy ten odcinek. Ogólnie, jeśli wam się to jakoś spodoba ta gra, spodoba się seria na moim kanale, to będziemy dalej tutaj sobie to nagrywać, bo mi się fajnie w to gra, no i szczerze mówiąc, ja bym tutaj ponagrywał sobie trochę z tego odcinków, więc co, widzimy się oczywiście w następnym odcinku, więc do zobaczenia do następnego odcinka i siema.